No ale co, a samochód?
Przez oboistów chciałem też zapytać.
No bo on mówi, że
Nie, ja też z nimi rozmawiałem, że tam coś strzelali, ale wie pan, może blisko, to zawsze strzały, coś tam słychać.
Ale strzela, ale to jeszcze było wcześniej, wcześniej.
Tu imprezy są, że fajerwerki.
Mi się wydaje z Polskiej Nowej, jak te maluchy, wiesz, tamten, to mi się wydaje stamtąd, bo to daleko było.
No nie, nie.
Czekaj stamtąd.
Co?
Czekaj.
Odejdź, Tomek.
Tomek, na bok, bo będzie zlewany.
Tomek, na bok, na bok.
Chodź do nas tu, bo tam zostanie zupełnie woda.
Chodź tutaj.
Nie wiem, co tam jest, właśnie jakiś korzeń tam jest, czy co to jest? Tam przy tym chyba będzie.